Mocą swą do naszych dusz. O, niech ta moc uzdrowienia dotknie, uleczy mnie już. O, niech ta moc uzdrowienia dotknie, uleczy mnie już. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Strona 30. Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją, wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości i pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś Matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, Pomożycielko wiernych, aby moja rodzina, parafia i cała ojczyzna